Davidos, oto zagramy w magiczne zwierzęta i możemy być smokiem, lisem i jaszczurko smok. I jeszcze możemy być sobą. Widzowie. Jeszcze możemy być sobą. Z tego, co wiem. I będziemy oto tym. Widzowie. Patrzcie, możemy nawet latać. My jesteśmy właśnie takim smokiem. I pokażę wam moją starą bazę. O, ona jest tam. Ona jest pod wodospadem. Widzowie. I jeszcze mam hotel. To wam pokażę. Widzowie. O, i tutaj. Wiecie, gdzie się ja urodziłem? Ja się urodziłem. Ja wyszłem z jajka, bo byłem w jajku. I ja się, widzowie, w tej jaskini urodziłem. I tutaj. O, i tu. I moje urodzenie było tutaj. Ja się tutaj właśnie wyklułem z jajka. Widzowie. Właśnie tu się wyklułem. A jeśli widzicie takie lagi, to sorry za lagi, widzowie. Ale teraz wam pokażę swój hotel. I ona jest niedaleko, ale to tam trzeba już lecieć. Dobra.
I dobra. Tutaj. I my już na luziku tutaj możemy wejść. Tutaj to się idzie. I widzicie tą tutaj ścieżkę? To jest właśnie ona i ona prowadzi do tego miejsca. Tylko trzeba najpierw... Sorry widzowie. Nas wyrzuciło i... To jest nasz koniec. Sorry.